Cześć, siemanko, witam w kolejnym filmie. Byłem troszkę chory, dlatego też nie było filmów ostatnio. No ale jest już troszkę lepiej. Dzisiaj zajmiemy się wymianą mieszka. Jak widzicie, już jest taki poszarpany, nieciekawy. Z AliExpress przyszedł mi taki mieszek, bardzo podobny do tego, który tu jest, więc myślę, że będzie pasował. No i co, bierzemy się od razu do wymiany. Szkoda czasu. Taki mieszek kosztuje 12 zł na AliExpress. Co prawda długo czekałem, bo 2 miesiące, no ale przyszedł, więc wymienimy i pozbędziemy się tego starego, jeszcze oryginalnego mieszka. No i co? Dobra. Ustawiam Was. I co? Żeby się tutaj tego pozbyć, musimy tutaj oczywiście tą ramkę ściągnąć. Ona tutaj siedzi na takich zaczepach. Tylko one będą teraz pewnie trudno schodzić po tylu latach. O, już problemy. <laughs> Się okaże, że tego się nie ściąga. Nie no, ściąga się. Tutaj jakbyśmy sobie podważyli, to jesteśmy w stanie... O, może to tak troszkę zdejmę. Tutaj mamy biegi, dobra, dobra. Chyba że tutaj inaczej to się ściąga, no bo też tak może być, że tutaj tylko samo to się demontuje, a ramka zostaje. Chyba tak tu jest, bo to wygląda na to, że to jest całość i nie da się tego ściągnąć. No, jakbyś to szarpał, to byś urwał. Tak też myślałem, dobra. Czyli tu jest to całe, całość to jest to, dobra. No to co, tak jak widzicie, no tutaj musimy to po prostu sobie odgiąć, bo to jest na takiej gumce i to po prostu schodzi, akurat tak to jest tutaj zrobione. Tutaj mamy taką klamrę też, którą musimy sobie rozgiąć śrubokrętem na przykład. Ale to mnie dziwi, że to się nie zdejmuje, no ale tutaj tak jest, no nic nie zrobimy. No i co, tutaj mamy taką klamrę, musimy sobie to rozgiąć śrubokrętem na przykład. Mam dwa do wyboru, do koloru, a pewnie żaden nie będzie pasował. No pewnie, że tak, kurwa. Idę po jeszcze mniejszy, bo coś to się wydaje, że nie rozegnę tego tym. Nie, człowieku, idź po mniejszy. A tam, człowieku, nie gadaj. Ja nie rozegnę tym.
Ops. O, proszę bardzo, rozgiąłem, wszystko zeszło. Kurde, łatwiutko poszło. Trzeba pamiętać, jak to było. Teraz musimy sobie zdjąć ten mieszek z takiego plasticzku. Musimy to wypchnąć, o tak. Najlepiej ten mieszek tak ustawić, tak jak był ten stary, gdzieś sobie znaleźć jakiś wspólny punkt na tym nowym i starym. Ale tu chyba nie będzie żadnego wspólnego punktu. Chyba nie. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Także to, mamy to tak. Tutaj musimy sobie podważyć jeszcze śrubokręcikiem taki plastik. On jest tutaj, a nie, on jest rozpinany. Tutaj mamy rozpinkę i go można rozpiąć, bo niektóre są takie podważane, a tutaj widocznie mamy rozpinany. I sobie go rozpinamy, on nam fajnie schodzi wtedy. Możemy go sobie wyjąć. No i wtedy nam już mieszek elegancko zejdzie. Tak to wygląda. No jest już zniszczony, no co tutaj dużo mówić. Oby tylko ten nowy pasował. I co, teraz go musimy znowu wstawić. To by trzeba było chyba rozwinąć na tą drugą stronę. Są różne, bo tutaj kurczę, tak oglądałem inne filmiki z golfów i tam też jest inaczej, tu też jest inaczej. O, teraz sobie włożyłem to tutaj z tej strony. To już nam tutaj naszło fajnie. To jest taki ząbek i on się tutaj zapina nam fajnie. Muszę jeszcze zobaczyć, jak to zrobić, żeby to fajnie było złapane. Niektórzy tutaj też zmieniają sobie później to na cybant, na taki do wody, taki skręcany, ale ja to zostawię w oryginale. Jak to zegnę z powrotem, to będzie dalej służyć. Nie ma co tutaj kombinować. Tyle lat jeździło i było dobrze, to co tutaj by musiał być chyba w tym miejscu, wtedy jak on najdzie, to on się zablokuje, bo inaczej to tak to by nic nie dało i tak.
Co panowie, udało się? Udało się, to ma być tak. W sensie, że to ma być tutaj jeszcze, ma być tu jeszcze przerwa i dopiero na dole, na samym dole musi być to zapięte i wtedy to się fajnie wzgrywa wszystko. Tak jak mówiłem, tu sobie dałem tą zapinkę, żeby już nie mieć utrudnionej roboty. I teraz mamy nadzieję, że to się wszystko tutaj zmieści. Weszło. Weszło, człowieku. Dobra. To sobie ustawimy tak. I to musimy ponaciągać, ale najpierw to sobie ponaciągamy, ale najpierw tutaj oczywiście zabezpieczenie. Albo najpierw naciągnij, zobacz, czy to się w ogóle naciągnie. Bo nie wiadomo, jak to będzie wyglądać. Naciągnie się, człowieku. Ładnie pozawijasz i będzie jak powinno być. Dobra, będzie dobrze. Będzie wszystko dobrze. Tutaj ta klamra, ona musi być dobrze zapięta, ten plasticzek, bo on jest taki, kurde, podejrzany coś. Tutaj sobie wszystko podociągamy jeszcze, czy wszystko siedzi dobrze, czy jest prosto, wszystko gra. Także możemy sobie to z powrotem zagiąć. Ja do tego, są specjalne narzędzia do tego, ale ja oczywiście nie mam takich, więc wezmę sobie takie cążki i po prostu tu się dognie. Zobaczmy. O, trzyma, człowieku. Jeszcze trochę dociągnij i o, będzie trzymać, człowieku. Prosto, prosto. Nic nie wypadnie. Nikt za to szarpać nie będzie też zresztą. Dobra, teraz to ładnie sobie tutaj wszędzie pozachodziło. Ładnie, dobrze jest. Ta klamra trzyma. Wszystko trzyma, dobrze. I teraz sobie go układamy. Tak do dołu sobie to najpierw zrobimy, żeby wykorzystać materiał. No a tutaj pozaginamy sobie, żeby ta gumeczka weszła nam w tą szczelinę, żeby jej nie było widać. Się zaskoczyłem, że tutaj nie ma tej ramki. No ale widocznie nie w każdym jest ramka do wyciągnięcia. A może i się dają jakoś wyciągnąć, ale nie chciałem tu szarpać. Wydaje mi się, że się nie da. I nie ma też takiej konieczności, jak tutaj jest taka gumka, bo w sumie po co to wyciągać? Jakby to było mocowane jakoś, no to wiadomo. To powinno się dać, no ale że nie ma, no to po co? Gumka niech nam tu wejdzie w tą szczelinę między plasticzkami.
Już naplułem na to. Przez przypadek. O, proszę bardzo. I patrzcie. Lepiej wygląda, co? Sprawdźmy, czy biegi wchodzą. Jedynka, dwójeczka. O, tutaj jakby tak troszkę ta, ale ona tak 3, 4, 5. Raz, dwa. No tu by mogło być trochę luźniejsze to, ale to się jeszcze tu nadda trochę. O. Teraz jest dobrze. Trochę musiałem ją przestawić, żeby bardziej się naginała i będzie dobrze, panowie. Jak widać, udało się zrobić. Całkiem fajnie to teraz wygląda. Nie jest takie poszarpane jak było. Także to chyba oryginalne, tak jak mówiłem. To z AliExpress 12 zł, także trochę długi czas przesyłki, ale warto było. Jak widzicie, wygląda to bardzo, no wygląda to dużo lepiej niż wyglądało. Także co, tyle by było dzisiejszego odcinka. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Co będziemy robić, okaże się. A ja wiem już, co będziemy robić, ale nie powiem. Dobra. Jak widzicie, elegancko wygląda. I co? Nic tylko przerzucać biegi. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.